Witam serdecznie. Dzisiaj recenzja bohatera. Tym razem jest to bohater pięciogwiazdkowy, fioletowy, o imieniu Mirage. Ja mam w tej chwili powołanie żywiołu, które jest fioletowe i pomyślałam, że to jest Mirage jako jedna z lepszych waniliowych kart. Chyba jest warta tego, żeby ją jakby bliżej opisać i przedstawić. Zanim do niej dojdę, słuchajcie, potrzebuję Waszej pomocy, potrzebuję poprawić mój algorytm na YouTubie, także jeżeli oglądacie moje filmy, podobają Wam się, pomagają Wam, pamiętajcie o subskrypcjach i o lajkach, ponieważ to pomaga mnie. Z góry dziękuję. No i oczywiście dziękuję tym, którzy już zasubskrybowali i mnie wspierają. Ok, wracam do karty. Mirage. Czytając kartę, siła 662, Mirage należy do klasy wsparcia. Jest to klasa, która daje szansę na odporność na negatywne efekty statusu. Ta klasa jest oblegana przez dosyć dobrych bohaterów, zarówno cztero-, jak i pięciogwiazdkowych, także Mirage konkuruje, ma dosyć silną konkurencję w tej klasie. Takimi bohaterami, którzy są tam razem z nią, jest na przykład Jakob, czterogwiazdkowy. Może ja przejdę do mojej kolekcji i zobaczymy siła i zobaczymy, kto jest z czterogwiazdkowych. Gdzież oni są? Z czterogwiazdkowych jest Jakob, jest również Orochi, bardzo dobry, to jest bardzo dobry czterogwiazdkowy bohater. I on u mnie, ja go miałam na emblematach, dopóki się nie pojawili lepsi bohaterowie, którzy są warci tych emblematów. On mi bardzo długo mi dobrze służył. Oczywiście Blunderbuss, którego przynajmniej jednego trzeba mieć zmaksowanego na 20 emblematach. W pięciogwiazdkowych bohaterach jedną z kart w tej klasie wsparcia jest Marina. Marina się świetnie sprawdza zarówno w wojnie, w najazdach, jak i w machinie wojennej. Ja ją bardzo długo używałam przeciwko machinie wojennej. W tej chwili już ona ma to użycie, już rzadziej wchodzi do moich teamów. Kolejna karta w klasie wsparcia to jest oczywiście booster. Jeżeli ktoś ma boostera, to będzie zdecydowanie uznawał tego boostera za priorytet. Kolejnym jest Perla. Gdzie ona jest? Tutaj jest Perla. Również bardzo dobra karta i której ja bym dała emblematy przed Mirage.
No i oczywiście <laughs> najważniejsza karta, która dostałaby pierwsza emblematy, to jest Terminus, który jest również w tej klasie wsparcia. Także Mirage, wszystko zależy od tego, jaką mamy kolekcję, kogo mamy w naszym zestawie i od tego będzie zależało, czy ona dostanie te emblematy, czy nie. Ja później pokażę tą jej siatkę i powiem, jak, jeżeli będziecie ją chcieli emblemować, jaką drogą się udać. Ok, dalsze wracam do mojego powołania. Dalsze jej statystyki. Atak 668, obrona 659, zdrowie 1347. To jest takie w okolicach średniej, szczególnie jeżeli chodzi o waniliowych bohaterów. Jej prędkość ładowania to jest 43. To znaczy, że potrzebuje ona do tego, żeby przełamać tą prędkość, czyli urwać jeden klocek, potrzebuje przynajmniej 7 punktów. To znaczy, że jest taka broń, no ja może pokażę tą broń teraz, zanim przejdziemy do jej właściwości specjalnych. Ja mam tą broń u siebie w zestawie. Jest broń, która się nazywa Perla. To była kiedyś broń miesiąca i ta broń daje prędkość plus 6. Jeżeli ktoś ma perlę, ona jest bezużyteczna na Mirage, chyba że macie na Mirage zrobiony węzeł prędkości w emblematach. W przeciwnym razie ta praktycznie oprócz tego, że dodaje zdrowia, to nie nadaje szybkości. Także najlepszą bronią dla Mirage będzie, jeżeli chcecie ją przyspieszyć, to jest Inksplosion, dlatego że Ink jest plus 9 i on przechodzi tą barierę 50, prędkości 50, czyli urywa jeden klocek. Ok. Wracamy. Wracamy. Jakie są jej właściwości specjalne? Więc ona zadaje 200% obrażeń celowi i pobliskim wrogom, czyli jest to bohater tak zwany AOE 3, czyli atakujący kilku przeciwników. Co się z tym wiąże? Z tym oczywiście będzie to miało jakby powiązanie z tym, do czego ona się najlepiej nadaje, do jakich zadań. I zdecydowanie będzie miała mniejszą użyteczność, jeżeli chodzi o machiny wojenne, dlatego że ten jej atak będzie stosunkowo niski, na machiny najlepsi są snajperzy, ale ta jej druga właściwość, czyli uciszanie wroga, może się na machinie przydać. Generalnie Mirage sprawdza się w ataku, w obronie, w wojnach, w najazdach, w turniejach. Jest bardzo wszechstronnym bohaterem.
I po prostu jeżeli ktoś ją ma, ktoś ją wylosował, to gratuluję. Zdecydowanie warto mieć przynajmniej jedną zrobioną. Wszystko zależy od tego, czy się wydaje na grę, czy nie. Jakieś ma inne powołanie. Jeżeli głównie się ma waniliowych bohaterów, to można spokojnie zrobić duplikat, dlatego że będzie się używało w drużynach wojennych bez problemu. I ta właśnie jej druga właściwość specjalna, to uciszenie na 3 tury, jest chyba tą właściwością, która robi ją bardzo unikalną, czy unikatową, nie wiem, jak się mówi po polsku, <laughs> wyjątkową, może użyję takiego wyrazu, robi ją bardziej wyjątkową w porównaniu do innych kart. Ja uważam, że wszyscy bohaterowie, którzy w jakiś sposób uciszają albo obniżają doładowanie, są bardzo wartościowi, szczególnie w przypadku ataku na wskrzeszaczy albo na uzdrawiaczy, na healerów, dlatego że mogą naprawdę przesunąć ten wynik bitwy na stronę tej drużyny, która to Mirage u siebie ma, albo tego uciszacza, czy obniżającego doładowanie. Ja pamiętam, że przegrałam pojedynek nie tak dawno, nie pamiętam niestety, kto był nika tego gracza, ale on miał na jednym flanku miał Mirage, na drugim <laughs> flanku miał burmistrz Winaję i po prostu wyciszyły mi te dwie dziewczyny całą moją drużynę. Nie byłam w stanie się po prostu wygrzebać, on nie miał żadnych wskrzeszaczy u siebie w obronie, nie potrzebował. <laughs> Zostałam tak zmasakrowana po prostu, że nie było o czym mówić. Jeżeli gramy przeciwko Mirage, warto mieć u siebie w drużynie oczyszczaczy, czyli takimi oczyszczaczami będzie na przykład oczywiście Coyote, który usuwa osłabienia sojuszników, drugim będzie tak, Bridget, usuwa osłabienia sojuszników, Anastazja usuwa osłabienia sojuszników, również Krampus byłby dobry przeciwko Mirage, ponieważ on nie tylko usunie, ale również przerzuci na drugą stronę, także bardzo korzystny. I generalnie warto po prostu brać, o, jeszcze Throttle, z tego co pamiętam, gdzie jest mój Throttle, tutaj również usuwa osłabienia przeciwników. Jeżeli ustawiamy swoją drużynę i gramy przeciwko uciszaczowi albo właśnie takim burmistrz Winaj, czy jakimkolwiek takim bohaterze tego typu, to wtedy warto mieć tych uciszaczy rozdzielonych przynajmniej dwoma kartami. Dlatego, że zarówno Burmistrz, jak i Mirage, one uderzają trzech przeciwników, czyli ja bym wzięła ze sobą dwóch uciszaczy, albo uciszacza i Krampusa, i dlatego, że one wtedy, jeżeli jeden będzie uciszony, to drugi może to oczyścić, ten po drugiej stronie, także raczej bym sugerowała branie dwóch. Ok. Jeżeli chodzi o broń, tak jak wspomniałam wcześniej, broń Perla tylko wtedy, jeżeli będzie zrobiony węzeł prędkości na emblematach. Ink jest super. Lancehead, który dodaje celność jak najbardziej, szczególnie jeżeli połączymy ją z Blunderbussem. Broń z unikiem, Synthwave albo Bulldozer to są dwie bronie unikowe, czyli zastosowanie przy obronie, jak najbardziej oba bardzo dobrze pasują. Neopunk to jest szansa na atak krytyczny i zwiększone obrażenia krytyczne, to będzie broń atakująca. Z czterogwiazdkowych broni bardzo dobrą opcją dla Mirage jest Buffalo, który daje krwawienie. Te wszystkie bronie z krwawieniami, z podpaleniem, one świetnie się nadają do bohaterów AoE 3 albo AoE 5, czyli atakujących trzech albo pięciu przeciwników. Także to jest dobra opcja dla Mirage. Oczywiście Compact daje trochę zdrowia, utrzymają może trochę przy życiu na tych, jeżeli będzie walczyła przeciwko, nie wiem, czterogwiazdkowym bohaterom, ale tak to 105 trochę jest małe. Viper Prophet, który daje szansę na atak krytyczny jak najbardziej. No i tyle z tych opcji. Teraz chciałabym jeszcze wejść na jej, znajdę ją może u mnie. Ja ją mam na jednym węźle emblematów, ale tu jest. I nie będę jej ciągnąć dalej, raczej zrobię sobie trzeciego Blunderbussa. Także chyba nie zobaczy Mirage u mnie emblematów. Ja ją używam, chociaż ja ją cały czas używam, używam ją do tej pory, praktycznie 2 lata gram i Mirage jest zawsze w mojej drużynie wojennej. Ok, siatka umiejętności. Tak jak wspomniałam wcześniej, daje szansę na odporność na negatywne ustawienia statusu. One się sumują do 30%. Ponieważ Ona jest bohaterem atakującym, to szłabym tutaj ścieżką ataku, premią do ataku. Na końcu oczywiście przy wyborze tych ostatnich węzłów, dlatego że tak, wszędzie tam, gdzie jest atak, tam bym się posuwała. Na węźle 19 mamy do wyboru premię do ataku albo premię do leczenia. Poszłabym oczywiście tutaj atakiem. No i jeżeli ktoś rzeczywiście daje jej te emblematy i ciągnie do 20 poziomu, to ta szybkość doładowania 4% spowoduje, że ona będzie się, ona jakby sama zrobienie tego węzła nie przełamie prędkości tego bohatera, ale spowoduje, że będzie można ją używać razem z perlą, czyli tym przyspieszeniem prędkości plus 6. Ok, co bym chciała zrobić? Może spróbuję zaatakować ją kogoś w moich najazdach. Ja trochę przewinęłam tutaj, przewinęłam trochę moich przeciwników, znalazłam tego Larry Loki z Sojuszu Loki. On ma Billy Boba jako tank i później na flanku flank ma zielony, czyli moje czerwone. Czerwoni bohaterowie bardzo się przydadzą i ja tutaj kogo bym sobie zostawiła? Może wyrzucę, o nie, wyrzucę tego pana i wrzucę tutaj Mirage. Ustawiło ją perlę, ja nie chcę jej dać perli, tak pójdziemy. Ok. Alright, może zmienię nawet jej tą broń z Krampusem i zmienię również tego pana. Chwileczkę. Nie, nie obrażenia krytyczne. Tu jest celność, tak, to dostanie. Ok, spróbujemy powalczyć. Ok, ładnie się ułożyły. O kula. Teraz tak, odpali mi chyba Billy Bob, ale nie mam możliwości zrobienia innego połączenia. Tak jest. Ok, przerzucę sobie kontratak. I chciałam teraz naładować moją Mirage, więc potrzebuję ją. Dobrze.
Czyli teraz bardziej dla mnie ważną rzeczą jest oczywiście zamrożenie Ksenii, ale ponieważ chcę podtrzymać tą walkę trochę, chcę, żeby ona trochę potrwała, więc ją przerzucę. Normalnie bym użyła ją na Ksenii, nawet pomimo tego, że jest tylko jeden bohater tam został, ale zrobię na Kojotę. Okej. Więc udało się, ponieważ Montana jest również w tej samej klasie jak Mirage, czyli ma odporność na negatywne efekty statusu, więc ona jakby ją to zamrożenie nie dotyczyło, więc tylko Coyote dostał tutaj zamrożenie, co się oczywiście zdarza. Bardzo lubię tą odporność. Ok, może mi teraz, nie chcę jej ubić, tej Ksenii, chcę, żeby mi ją odpaliła raz, zobaczymy, teraz wystarczy. O no, okej, po wszystkim. No trudno, chciałam, <laughs> żeby wyskoczyła, mogłam nie ruszać jej tam. Ojej, okej. Znowu uśpienie na Kojotę, co spowoduje, że moje karty się tutaj ułożą trochę, doładują i wykończę. Ok, więc tak się sprawdza Mirage w grze. Jeżeli ktoś ją wylosował, gratuluję powołania. Według mnie jeden z lepszych pięciogwiazdkowych bohaterów waniliowych. Również chyba jest wysoko w tym rankingu zrobionym na Discordzie. Także tyle. Warto ją ciągnąć do góry. Mam nadzieję, że ją dostanę na moim małym koncie kiedyś, bo tam wciąż jeszcze czekam na pięciogwiazdkowego fioletowego bohatera. Ok. Życzę Wam miłego dnia. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcjach i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!